W końcu jest najnowszy odcinek od Virulence. Słuchajcie, 83 tu będzie, to jest po Triple Titan, potrójny tytan, tak się nazywa ta postać. Ja nie wiedziałem, ale już wiem wszystko, słuchajcie. I normalnie mega kozacko to wygląda. Zobaczcie, co tu się wydarzy. To jest normalnie mistrzostwo świata. Kurka, jeden z lepszych odcinków i ludzie naprawdę lubią ten, słuchajcie, tę serię. Jest jedna z top 3 obecnie najpopularniejszych. Także naprawdę warto obejrzeć. Ja muszę obejrzeć wszystkie odcinki od początku do końca. Patrzcie, będzie teraz mega ultra ultimate, czyli ostateczna forma. Wow! O, jakie miecze! Ale on tam zrobi dewastację. Ja cię gwiżdżę, to będzie epickie. Naprawdę. Masakra, słuchajcie. Sprawdźcie kolejne moje odcinki. Zapraszam.